To wcale Wam nawet nie gwarantuje tego, że będziecie do Wielkiej Brytanii wpuszczeni. Jak będzie jakiś służbista, to może się do tego doczepić, to są jego słowa, tak mi powiedział, no to to jest Wasza odpowiedzialność i to Wy będziecie wtedy płacić karę. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent, a w tym lotniskowym klimacie opowiem Wam dzisiaj, jak bez problemów wrócić z urlopu do Wielkiej Brytanii, jak to jest z tą etą, jak to jest z ludźmi, którzy mają statusy, czy my musimy coś pokazywać, a jak tak, to co? Oglądajcie do końca, zapraszam. Bardzo wielu klientów, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, pyta się mnie często, jak to jest z tą etą, czy my musimy tą etę mieć, jak wracamy z urlopu, żebyśmy nie mieli problemów, żeby nas wpuścili z powrotem do Wielkiej Brytanii. Więc już dzisiaj wszystko Wam to wytłumaczę. Czekałem na ten moment, kiedy sam będę miał szansę się przekonać na własnej skórze, jak to jest. Oprócz tego dorwałem dzisiaj pana z Ryanaira i wypytałem go o wszystkie te aspekty, także słuchajcie uważnie i wszystko Wam w dzisiejszym odcinku wytłumaczę, żebyście mogli bezproblemowo latać na urlop i z powrotem, czy sami, czy z rodziną, która tych statusów nie ma. Pogoda piękna, ale lecimy z tematem. Więc dla tych, którzy nie widzieli moich wcześniejszych odcinków, to co to w ogóle jest ta E T A? Electronic Travel Authorization, czyli pozwolenie na podróż do Wielkiej Brytanii. I pamiętajcie, że to jest tylko pozwolenie na podróż, to wcale Wam nawet nie gwarantuje tego, że będziecie do Wielkiej Brytanii wpuszczeni, ale bez tego na pewno nie będziecie, bo bez tego nie możecie w ogóle wylecieć. No i teraz jak załatwić tą E T ę? Tłumaczyłem to kiedyś, więc tutaj podlinkujemy odcinek, gdzie to ze szczegółami tłumaczę. Dzisiaj tylko szybkie podsumowanie. Można to zrobić online poprzez aplikację albo stronę internetową. Do tego zaleca się, żeby ten wniosek zrobić co najmniej trzy dni przed wylotem. Zwykle ta decyzja przychodzi w przeciągu parę minut, ale może to zająć nieco dłużej, także żeby nie było niespodzianek, to co najmniej te trzy dni wcześniej trzeba ten wniosek sobie złożyć. Wniosek kosztuje szesnaście funtów. Uważajcie na różne pośredniczące strony, które kasują dwa albo trzy razy tyle, a tak naprawdę załatwicie to samo, więc tylko na oficjalnej stronie rządowej gov kropka U K albo z oficjalną aplikacją gov kropka U K możecie to załatwić za szesnaście funtów. Takie pozwolenie jest ważne na dwa lata, ale to nie znaczy, że przez dwa lata możecie wtedy siedzieć w Wielkiej Brytanii. Nadal obowiązują Was przepisy takie same jak wszystkich innych turystów, tylko po prostu możecie wlatywać i wylatywać wielokrotnie przez dwa lata na jednym pozwoleniu, nie musicie go załatwiać za każdym razem. Wielka Brytania zniosła wymóg tranzytowy, czyli jeżeli przelatujecie przez Wielką Brytanię, to nie musicie tego załatwiać, ale uwaga, tylko jeżeli to jest przez Heathrow albo Manchester, ponieważ tylko te dwa lotniska mają taką strefę tranzytową, gdzie w zasadzie formalnie nie przekraczacie granicy Wielkiej Brytanii, więc tam, jeżeli lecicie przez te dwa lotniska i się przesiadacie gdzieś, no to nie musicie tego mieć. W całej reszcie lotnisk będziecie musieli tą E T ę sobie załatwić. Ostatnia ważna rzecz dotycząca tego pozwolenia E T A jest taka, że jeżeli Wam się skończy ważność paszportu, na który tą E T ę wyrobiliście, to ona automatycznie też traci ważność. I na przykład jeśli zgubicie paszport albo go Wam ktoś ukradnie, to również musicie sobie na nowo tą E T ę wyrobić, ponieważ ona jest przypisana do konkretnego dokumentu, którego użyliście, gdy wypełnialiście wniosek. No dobra, ale to bardziej będzie dotyczyło tych wszystkich, którzy chcą przyjechać do Wielkiej Brytanii na jakiś urlop, na odwiedziny, ktoś z waszej rodziny będzie chciał was odwiedzić. Nie wiem, często jest tak, że na przykład facet pracuje, a kobieta z dziećmi mieszka w Polsce, więc jak oni będą chcieli do was przylecieć, nie mają tych statusów, no to każdy musi mieć tą etę załatwioną i dzieci również. To nie jest tak, że ona jest jakoś przypisana do rodzica, więc każdy musi taki jeden wniosek mieć złożony dla siebie. Ale co w sytuacji, gdy tak jak ja na przykład przylecieliście na parę dni na urlop i macie status osoby osiedlonej. Nieważne czy na pięć lat, czy na pięć z przedłużeniem na kolejne pięć, bo teraz dużo takich jest, czy macie ten już na stałe, bez limitu czasowego. Nieważne, jeżeli załatwiliście sobie status, a no wydaje mi się, że jakbyście sobie go nie załatwili, to raczej jesteście w tym jednym promilu przypadków, które jeszcze jakoś w tej Wielkiej Brytanii siedzą. Natomiast zakładam, że macie ten status. W tej sytuacji nie potrzebujecie E T A. Nie ma takiego obowiązku. Wy nie musicie sobie tego wyrabiać, nie musicie płacić tej kasy, nie musicie się tym w ogóle przejmować. Natomiast w momencie, jak zjawicie się na lotnisku i będziecie chcieli wrócić do Wielkiej Brytanii, to linia lotnicza będzie weryfikowała to, czy ten status posiadacie. Obecnie statusy zostały połączone razem z wszystkimi innymi wizami w internetowym systemie e-Visa. I teraz jak to jest ze strony linii lotniczej? Co oni muszą zobaczyć? W jaki sposób mają Was sprawdzić, żeby mieli pewność, że Wy tej ety nie potrzebujecie i żeby nie odmówili Wam wejścia na pokład, bo takie sytuacje już się zdarzały. No więc podążając za poradą pracownika linii Ryanair, który wytłumaczył mi dzisiaj to wszystko, jak to z ich strony wygląda, co oni muszą zrobić, najłatwiejszym sposobem jest zalogowanie się do systemu właśnie tego e-wizowego, który znajdziecie, jak sobie wpiszecie w Google View My Immigration Status. Pod spodem będzie link w opisie, gdzie możecie sobie wejść i od razu coś takiego ogarnąć. Bo teraz, żeby tam wejść, to będziecie potrzebowali numer paszportu i datę urodzenia, ale konkretnie tego paszportu, którego użyliście, jak składaliście wniosek o status. No chyba że jak zmieniliście ten paszport, to również to tam już zaktualizowaliście w systemie. Spowoduje to, że wejdziecie na stronę, na której będzie wasze zdjęcie waszej twarzy i dane potwierdzające, że ten status posiadacie. No i najlepiej, jeżeli nie jest to problemem dla Was ogarnięcie smartfona i macie internet w telefonie, jak jesteście na lotnisku, żeby po prostu na bieżąco sobie to przygotować, jak będziecie podchodzić do bramki i tam to pokazać pracownikowi linii lotniczych. Może być oczywiście taka sytuacja, że nie wiem, nie macie internetu albo nie macie smartfona, no wtedy może być problem, pewnie trzeba by sobie to wydrukować. Natomiast pan powiedział, że też akceptują screenshoty. Jak będzie jakiś służbista, to może się do tego doczepić. To są jego słowa, tak mi powiedział. Natomiast tak naprawdę to oni mogą nawet przyjąć waszą deklarację. Czyli nawet jak nie macie nic przygotowanego, to możecie po prostu zaświadczyć, powiedzieć, że tak, ja posiadam taki status i biorę tą odpowiedzialność na siebie, proszę mnie wpuścić. I teraz już linie lotnicze mają możliwość dodania takiego komentarza, że wy taką deklarację złożyliście w momencie, gdy was wpuszczają na pokład. No i później, jakby się okazało, że wy na przykład tej ety nie macie albo tego statusu nie macie, a powiedzieliście, że jest wszystko ok, no to to jest wasza odpowiedzialność i to wy będziecie wtedy płacić karę w Wielkiej Brytanii za to, że w ogóle przylecieliście bez statusu i bez pozwolenia E T A.
Przerywamy teraz nagranie, aby nadać ogłoszenie specjalne, ponieważ partnerem odcinka jest Target Auto. Jak sami widzieliście, podróż z Wielkiej Brytanii do Polski może być różna, szczególnie gdy wyruszamy w typowej brytyjskiej pogodzie. Dlatego jeżeli chcecie trafić później do bezpiecznego i spokojnego miejsca, w którym załatwicie wszystkie formalności bez stresu, to serdecznie polecam Wam wypożyczalnię samochodów Target Auto. A dlaczego warto skorzystać z Target Auto? Po pierwsze, nie mają limitu kilometrów. Po drugie, nie pobierają kaucji. Po trzecie, nie ma żadnych ukrytych kosztów. Cena, która pojawi Wam się na ekranie, zawsze będzie tą ostateczną, którą płacicie. Ubezpieczenie O C macie zawsze w cenie, a co najważniejsze dla mnie, to całą papierologię, którą zwykle musicie ogarnąć na lotnisku, macie załatwioną zdalnie, zanim w ogóle wylądujecie i odbierzecie samochód. Także jak już jesteście na lotnisku, wszyscy wiemy, że chcemy jak najszybciej jechać do rodziny albo na urlop i nie tracić czasu w biurze na wypisanie papierów. Dlatego w Target Auto macie to wszystko ogarnięte i tylko odbieracie samochód. A do wyboru macie samochody w segmencie A, B, C i D oraz C S U V.
No i większość samochodów ma asystenta.
Więc jak się przesiądziecie z brytyjskiego samochodu i będzie was tak jak mnie ściągało w prawo podświadomie, no to asystent was ściągnie z powrotem na właściwy pas. Samochody są w naprawdę przystępnych cenach, a specjalnie dla moich widzów Target Auto przygotowało kod rabatowy U K piętnaście, U K piętnaście, który daje Wam aż piętnaście procent zniżki na wynajem samochodu. Więc jeśli wybieracie się do Polski, potrzebujecie wynająć samochód, ale chcecie uniknąć sytuacji, która przyprawi Was o ból głowy, to wchodźcie w link poniżej i bukujcie samochód z Target Auto.
No więc na koniec, podsumowując, jeśli nie macie statusu osoby osiedlonej, lecicie zobaczyć Big Ben albo po prostu odwiedzić kogoś, kto mieszka w Wielkiej Brytanii, załatwiacie sobie E T A, Electronic Travel Authorization, trzy dni przed wylotem najpóźniej, żeby nie było stresu i wtedy pokazujecie przy bramkach na lotnisku, że macie to pozwolenie wyrobione i to będzie u Was na telefonie. Jeżeli macie status osoby osiedlonej, nieważne czy na stałe, czy tymczasowy, to wystarczy, że zalogujecie się do systemu, którego link znajdziecie pod spodem w opisie tego filmu i pokażecie swoje zdjęcie z potwierdzeniem, że ten status posiadacie pracownikowi linii lotniczych. A właśnie mija mnie ten miły pan, który mi to wszystko wytłumaczył.
Pozdrawiam.
<laughs> Także z uprzejmości pana z Ryanair macie informację z pierwszej ręki, jak to wszystko wygląda i mam nadzieję, że przyda Wam się to, unikniecie dzięki temu problemów, będziecie wiedzieli, jak się przygotować do tego, jak będziecie wracać z Polski bądź z jakiegokolwiek innego kraju, no bo dotyczy to podróży zewsząd do Wielkiej Brytanii. Jest to pozwolenie na podróż do Wielkiej Brytanii. A jeśli macie jakiekolwiek inne problemy urzędowe związane z życiem w Wielkiej Brytanii, pojawia się obecnie na ekranie adres e-mail, Zapraszam do kontaktu, możecie się umówić na prywatne konsultacje. Zajmujemy się wszelkimi kwestiami dotyczącymi życia w Wielkiej Brytanii. Czy to miałoby dotyczyć Urzędu Skarbowego, czy D W P, czy Councilu, czy problemów z landlordem, czy problemów w pracy z jakąkolwiek instytucją. Zajmujemy się tym na co dzień. Jeżeli potrzebujecie profesjonalnego wsparcia, odezwijcie się do nas na adres e-mail, umówimy się na prywatną konsultację, gdzie przeanalizujemy Wasz problem i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę. Ja tymczasem uciekam przygotować sobie na telefonie moje potwierdzenie, że taki status posiadam, żeby mi zaraz ten samolot nie uciekł. I klasycznie pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą. A Wy nie zapomnijcie wcisnąć guzika subskrybuję, bo nic Was to nie kosztuje. Lecimy po czterdzieści tysięcy subskrypcji. Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć.
Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.